Jestem Masło, dzisiaj kolejny odcinek z, z gry LEGO Marvel Super Heroes. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji, zrobię specjalny odcinek. Tak więc y, warto. No więc zaczynam już grę. Jestem na poziomie Baza Hydry. W ostatnim odcinku był ta, taki trochę tandetny poziom, bo przeszedłem tylko jeden. Bo w następnym ciągle umierałem. No, dzisiaj już wiem, jak go przejść. Myślę, że go tak sprintowo przejdę. I teraz tak, nie biorę Hulka. Yy, lecz wezmę sobie Ironmana. Gdyż jest tam pewne miejsce na tym poziomie, gdzie trzeba polecieć. Chyba tam jest czerwony klocek. Bo mini zestaw już zebrałem. Ale chyba czerwony klocek jest. No dobra, to tą animację mogę już sobie pominąć. Okej, dobra. Uleczyłem się, to najważniejsze, tak? Bo naprawdę bardzo dziwne, że yy, ta hydra nie umiera od bomb. W ogóle zobaczę jeszcze poziomy, jakby to sprawdzić poziomy. Yy, hmm. Tak, chyba tu. Linia mety, monet nigdy dość, mini zestaw. Pokonaj ciężkiego zbira hydry w czasie dziewięćdziesiąt sekund lub szybciej. No to postaram się to zrobić, oczywiście. Uratuj wszystkich dwóch cywili, to trzeba pewną postać zdobyć. Do tego czyściutko pewnie zrobię. Hmm. A, i tutaj jest y, klocek, gdyż prób... pra prawie już przeszedłem ten poziom, lecz oczywiście powstrzymałem się na film specjalnie. Okej, dobra. To idę teraz walczyć. Okej. To buduję. Pociągam za dźwignię. W ogóle po co gram czarną wdową ciągle? Poko- postaram się pokonać tego zbira hydry. Tak? W miarę szybko oczywiście. Dobra, ten mi przeszkadzał, to musiałem. No niestety musiałem go pokonać. O nie! O nie! Nie, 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 nie. Dobra. A w sumie zmienię na Ironmana. I biegnę tam, ale chyba czarna wdowa jest szybsza z tego, co widzę. Dobra.
Dobra. Postaram się go teraz pokonać, tak? Ała! Ała, ała, ała. Jest! Pokonałem. W ogóle tego coś ziomka nie, mo- nie, mogę, nie mogę pokonać. Dobra. Teraz postaram się pokonać resztę przeciwników, aby zrobić poziom. Jesz- jeszcze potrzeba jedenastu, jedenaście osób pokonać. Hydry. O nie, umarłem. Aj, słabo. Właśnie tu jest taka pułapka. Są tam przeciwnicy, czyli y, widać, że trzeba, y, że pasuje tam wejść, żeby ich pokonać, ale tak naprawdę tam jest zapadnia i oni spadają i w sumie sami umierają, więc to jest niebezpieczne. Ostatnio tak też zginąłem, no. Tak, tutaj ta zabawa z Wolverinem, Czarna Wdowa się bawi w agenta jakiegoś, w sumie jest agentem. Okej, leczę się. Okej, git. Jadę na górę. Pokonuję tego, wiadomo. Buduję yy, dźwignię. Pociągam za wajchę. Okej, wchodzę. A nawet... Co się stało? Dziwne. Dobra, zmieniam teraz na Ironmana, żeby wiadomo strzelać. Okej, dobra, zrobiłem sobie jeszcze takie przejście takie na szybko, fajnie. Świetnie. Dobra, pokonam go. Tak, to pokonałem go bez problemu. No. Teraz przejdę tam na początek jednak. Albo najpierw zastrzelę tych wszystkich. A niech se mają za swoje. Sami się pokonali. I to jeszcze mi się zaliczyło jako pokonanie. Nieźle, nieźle, dobra. Tylko teraz muszę uciec, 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 uciec. I coś porozwalać, żeby zdobyć życie, tak? Dobra, rozwaliłem. Czyli wszystko fajnie po staremu, tak? Yy, Okej. To jest ścianka wspinaczkowa, zaraz w ogóle ją przetestuję. Okej.
Okej, pokonałem jednego kolegę. O nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Dobra, teraz to już bez żadnych ceregieli, przedłużań idę tutaj. Na dół. Yy. Strzelam, strzelam z tego, żeby go oczywiście pokonać. Teraz tego strzelam, żeby go oczywiście pokonać jak najszybciej. Tak. osiemnaście na dwadzieścia pięć jest, dziewiętnaście na dwadzieścia pięć, fajnie. Okej. dwadzieścia na dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Czyli wszystko tak jak ma być. Jeszcze trzech gdzieś muszę znaleźć. Tylko pytanie oczywiście gdzie? Ile ich tutaj jest? Tych tutaj. Hmm. Nie no, ich jest dwóch. Jeszcze ktoś tam dalej jest. Jeszcze tutaj muszę zbudować, prawda? Żeby ten ciągnik jechał. Odpala się animacja. I w sumie tyle. W sumie tyle. Nie ma tutaj żadnych innych osób. W ogóle chciałbym już zrobić to zadanie monet nigdy dość, no ale coś się na razie nie udaje. Ciekawe ile ja muszę mieć monet do tego. A, tutaj jest jeszcze jeden typek, okej. Jest dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, czyściutko zadanie zrobione. I monet nigdy dość też zaraz powinno być. Hmm, dziwne, nie ma. No cóż, dobra, bez przedłużania, bo już jest ile minut? siedem, no a chciałbym przejść jeszcze co najmniej jeden poziom. Bez żadnego przedłużania, wejdę tutaj. A, jeszcze miałem po ten czerwony klocek. Aj, troszkę źle zrobiłem. Nie zrobiłem dwóch kluczowych zadań, no ale dobra. I mini zestaw mogłem wziąć. Ale zrobiłem pięć zadań. Bardzo ładnie. Czyli idę dalej teraz do następnego poziomu. Yy, będę teraz walczył w ogóle... Ktoś tutaj powinien być, tak? Hmm. Gdzie jest ta osoba, którą będę grał? Ten człowiek pochodnia chyba, nie? Teraz... Gdzie on jest? No tak, jest. Będę grał y, tym człowiekiem pochodnią.
I wezmę postać... A wezmę Hulka, bo człowiek pochodnia chyba lata z tego co pamiętam. Więc nie potrzebuję yy, innych postaci. Lata, tak? Tak, lata, no. Dobrze, pamiętam wszystko z komiksów, których nie czytałem. No i strzelę oczywiście ogniem, jak to człowiek pochodnia. Dobra. Potrzebuję życia w tempie natychmiastowym. Okej, dobra, mam... To jest magma. A człowiek pochodnia chyba po magmie może chodzić. Tak mi się coś wydaje. Tam przejść nie mogę. Tutaj w ogóle jest jakiś człowiek w klatce uwięziony. Okej, idę na górę. Muszę dwudziestu dwóch przeciwników pokonać, już pokonałem pięciu, więc bardzo ładnie. Ała. Okej, jest. Mogę tu przechodzić? Mogę. Okej. O nie, pana Fantastycznego jednak mogłem wziąć, żeby się tam dostać, no ale... Dobra. Zrobię poziom na y, sto procent kiedy indziej. W ogóle tutaj jest Red Skull i Loki są tutaj uwięzieni. Ciekawy z jakiej racji. Dobra. Lecę. O nie, w sumie nie mogę <laughs> teraz. Okej. Okay. To ja sobie wejdę tam wyżej. Może coś tu będzie. A nie, chyba będę mógł uratować Red Skulla i Lokiego. Może nawet z nimi walczyć będę, kto wie. Okej, jest dziesięć na dwudziestu dwóch. A nie, wyszli już z pomieszczenia, dziwne. Gdzie oni poszli? Gdzie się podzieli? Chyba tutaj w tych drzwiach. No, cóż, nieważne. Jest tutaj kolejny agent Hydry, czy ktoś tam. Dobra, dajcie mi życie, bo potrzebuję jedno jeszcze. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Okej, pokonałem tego typka i zrobiłem zadanie mistrz łączenia. Ała, prawie mnie zabił. Dziadyga jeden. Co się dzieje? Ała.
Coś się stało. Halo. Halo, halo, halo. Zrobiłem jakieś zadanie jeden na trzy w ogóle. O co chodzi? A i muszę coś rozwalić, żeby zdobyć życie, tak? Bo życie najważniejsze teraz. Jest walka o życie i... Po co ja nim gram, skoro mogę Hulkiem? No. Nie, tych automatów nie rozwalę, wiadomo. Okej. Tutaj ledwo przejdę, no ale jednak przejdę. A nie, dobra, mogę sobie tutaj... Jest apteczka, to wezmę sobie życie od razu, tak? Okej, to fajnie. W ogóle tutaj ktoś do mnie pruje. Co to jest w ogóle? Jakaś dźwignia. Dobra, zmieniam na Hulka, żeby równo było. Co? Mniejszego atakujesz? No. Teraz możemy gadać. Teraz możemy gadać. No. Leżysz już? Jeszcze nie? Okej, jest dwa na dwa, czyli chyba powinienem zrobić jakieś zadanie. Dobra, tutaj buduję jakąś wajchę. Ale zanim ją pociągnę, jeszcze chciałbym sprawdzić, co tu się stanie. Aha, nic. Po prostu nic. A nie, coś tam się stało. Coś tam się stało. Pokonało ludzi. Czyli rozwaliłem jakąś rzecz dwa na trzy. Ten pręt taki długi jakby filar. I mogę przejść tam dalej niby i to już będzie koniec poziomu. Ale ja bym chciał jeszcze zobaczyć, co będzie później, bo tam niżej wiadomo, tak? Tutaj mogę sobie niby przejść. Tu już nic nie ma. Mhm. Dobra, schodzę. A tu jeszcze mogę być, chociaż boję się, bo spadnę jeszcze i co będzie. No. Zejdę sobie tu niżej. Może będzie tutaj ktoś warty uwagi, żeby go pokonać albo coś. Tak jest. Dobra, to pa sam się pokonał. Jest siedemnaście na dwudziestu dwóch, ok. Dobra, osiemnaście na dwudziestu dwóch teraz. To są kolejni. Nie, lawa, lawa. No, bo prawie bym tam spadł i co by było.
O, tutaj można zbudować nową wajchę. Ciekawe, co się stanie teraz. A, i go uratuję, tak? Najprawdopodobniej. Ur- tak, uratowałem go. Okej. Yy... I co teraz? Dobra, zmieniam na Hulka. Zejdę sobie na dół, żeby jeszcze tego jednego, prawda, pokonać. Ale nim rzuciłem. I ten ostatni, dzięki czemu zrobiłem zadanie. I mogę już kierować się w stronę wyjścia. W ogóle niebezpiecznie tak Hulkiem grać. Ała! Jeszcze niebezpieczniejsze jest to, co ja zrobiłem. Czy zepsułem poziom? Nie. Nie mówcie mi, że zepsułem poziom, bo... Okej. Na szczęście nie zepsułem. Na szczęście gra wie, co robi. Więc fajnie. Powinien być jeszcze jeden pręt, no ale dobra, jest poziom zaliczony. Zrobiłem poziom, to najważniejsze, tak. Linia mety ukończone, Excelsior ukończone i czyściutko ukończone. I już nic? A jeszcze mistrz łączenia, oczywiście. A to co to? Wygraj poziom bez pomocy partnera. Hmm. Okej. <laughs> Okej. Yy. A, jeszcze prawda trzeci poziom z Kapitanem Ameryką i tutaj jest Red Skull, więc no Kapitan Ameryka się bardzo nadaje na Red Skulla. Czyli co? Odblokowałem w ogóle Kapitana Amerykę z, a Kapitana Amerykę z drugiej wojny światowej, więc fajnie. Teraz będzie normalny Kapitan Ameryka, ten taki zwykły. Hmm, kogo? Chyba Ironmana wezmę. Jednak. Pana Fantastycznego czy tam Hawkeye'a nie będę brał, skoro... Chociaż wiem, że nimi można robić zadania, ale po co? Okej, jest Red Skull. <laughs> Tańczy. Dobra, fajnie, że mogę grać znowu Kapitanem Ameryką. Ała, bomby jakieś tutaj spadają w ogóle. Co on za barierką był niebezpieczny. Okej. Kolejny pokonany. Jeszcze jeden pokonany. Tak, ale to dziesięciu tylko jest, więc mało. Dziwne. W ogóle zobaczę zaraz, czy ty, mogę Iron Manem dolecieć tam do Red Skulla i go wyjaśnię. Okej, jest tutaj kolejny ziombal.
Monet nigdy dość zrobiłem to zadanie, więc świetnie. A to jest metal, więc pewnie może to rozwalić tylko Iron Man, co? E, nie. Nie da się tego rozwalić. Chyba że jak to rozwalę? Nie, też nie. Dziwne. Naprawdę bardzo tutaj dziwne wszystko jest. Ale dobra. Pokonam jeszcze jednego przeciwnika. Okej, dobra, pokonałem wszystkich. Gdzie jest Red Skull? Był i go nie ma. Pozbądź się portalowych tarcz, aby uniemożliwić atak na Red Skulla. Aha. Tutaj jest... Mm, pokonam tego, bo tutaj jest mini zestaw u góry. Jak pokonać teraz te portalowe tarcze, co? Jak je pokonać? Okej, dobra. Pokonałem tego pana. No wybuchoj. A, bo tutaj są te tarcze, okej. Red Skull jest teraz podatny na atak, no okej, dobra. Okej. Ała. Okej, i co? Chyba go pokonałem, czy nie? Kto to? Kto to? Asy-, asy-, asystent Google? Jak do niego podchodzę, to jest czerwony. A nie, dobra, pokonałem go, czyli mogłem jednak. Okej, tu jest Red Skull z dwoma asystentami Google. I znowu się ładuje. Dziwoląg jeden. Po co ja tą apteczkę brałem? Okej, uciekam. Bo ja jednak chcę zdobyć ten mini zestaw. A mogę go zdobyć? Nie, nie mogę go zdobyć. Masakra. Słabiutko jest. Dobra. Zmieniam na, na Kapitana Amerykę, tak, bo nim jeszcze coś mogę zrobić. O, jest czerwony klocek. Cześć, czerwony klocek. Zar- zaraz cię wezmę, spokojnie. Yy, tylko podlecę sobie. Nie mogę. Czy mogę? Dobra. Na razie chcę po prostu uciekać od Red Skulla, żeby zdobyć życie. I teraz lecę, tak? Mogę. Jest. Klocek.
Czerwony klocek zrobiłem zadanie, więc świet-, świetnie. No ale tam nie mogę podlecieć. Ciekawe, czy jest jakaś postać, która jest odporna na elektryczność, bo jak tak, to wiem, jak zrobić to zadanie. Ała! Ała, nie bij mnie, Red Skull, spokój. O nie, dzwoni ktoś do mnie. To ja zaraz będę. Jestem znowu ponownie, niestety musiałem znowu zacząć poziom, bo przez przypadek y, wyszedłem z niego. No cóż, no taki już jestem. Y, dobra, więc jestem na tym momencie, na którym byłem, no może trochę wcześniej. No troszkę wcześniej jestem. Jak walczę z tymi asystentami Google, tak zwanymi. A, już mogę ten, y, walczyć z, z Red Skullem. Zmienię na Amerykę, no bo oczywiście w końcu to kapitanie Ameryce przy-, powinien przypaść ten zaszczyt, żeby Red Skulla pokonać, tak? W ogóle on coś tutaj bomby jakieś daje. Po co? Po co ja się pytam? Ała. Dobra, zdobyłem życie, więc fajnie. I teraz pewnie znowu będzie skakał, tak? Zostało mu już mało życia, niewiele, więc zaraz go pokonam, tak myślę. Okej. Zdobyłem już cztery życia. Teraz pokonuję tego Red Skulla. No już, już. Naprawdę nie jeszcze. Po co on te miny daje? To nie ma najmniejszego sensu. Przecież wie, że i tak przegra. Okej, pokonałem go, tak? Tak, poziom zaliczony. Bardzo fajnie, bardzo się z tego naprawdę cieszę. No. Nie możecie mnie pokonać. A, zaelektryzował się tu, okej. Na śmierć. A, jest Wolverine.
Picked up the skull's trail outside the raft.
Złapałem trop Skulla przy raft, używa cuchnącej wody kolońskiej.
Looks sticky We appreciate the help, but you destroyed the vortex.
Doceniamy pomoc, ale zniszczyłeś wir.
Now we can't follow Loki.
Teraz nie możemy ściga-, ścigać Lokiego.
Yeah, well, I get the sense that Loki isn't just a hired hand.
Tak, no cóż, mam przeczucie, że Loki nie jest tu tylko wynajętym pomagierem. Monet nigdy to już zrobiłem. Czerwony klocek zrobiłem. Jak zawodowiec. I mistrz łączenia. Bardzo fajnie. Wielka moc, co to jest? Wygraj poziom bez pomocy part... Nie. Otrzymaj... Co?
Dziwne. Się ciągle zmienia. Dobra, no cóż, y, dzięki za oglądanie, bo zrobiłem już bazę ruch, bazę Hydry. Y, I teraz jest Asgard, czyli fajnie, będę grał y, Thorem nawet. Czyli będę pewnie walczył z Lokim. Ale to, to już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!